Zimozielone żywopłoty to najczęściej żywopłoty iglaste, jednak jako całoroczne osłony wykorzystać możemy również zimozielone krzewy liściaste. Ten nietypowy element ogrodu będzie prezentował się interesująco przez cały rok. Często dodatkowym elementem dekoracyjnym zimozielonych liściastych żywopłotów są wiosenne kwiaty oraz utrzymujące się przez zimę kolorowe owoce. Prezentujemy najpopularniejsze zimozielone krzewy liściaste, doskonałe na żywopłoty. Bukszpan wiecznie zielony. Bukszpan to popularny zimozielony krzew osiągający od trzech do czterech metrów wysokości. Są też odmiany karłowe dorastające do około jednego metra wysokości. Liście są sztywne, błyszczące i małe. Bukszpan bardzo dobrze znosi strzyżenie, dlatego najczęściej uprawiany jest w formie niskich, formowanych żywopłotów obwódkowych. Znosi mrozy, suszę i miejskie zanieczyszczenia. Dobrze rośnie na każdej glebie i każdym stanowisku. Berberys Juliany. Berberys Juliany to zimozielony gatunek berberysu osiągający dwa do trzech metry wysokości. Pędy krzewu pokryte są ostrymi, potrójnymi cierniami. Liście są skórzaste, ciemnozielone, błyszczące i ząbkowane, o długości dziesięciu centymetrów. Żółte kwiaty zebrane są w pęczki po osiem do piętnastu sztuk. Roślina kwitnie od maja do czerwca. Owoce granatowe z białym nalotem utrzymują się na krzewie przez zimę. Ze wszystkich zimozielonych gatunków krzewów liściastych berberys Juliany jest najbardziej odporny na niskie temperatury. Mimo to w bardzo ostre zimy może przemarzać. Jest odporny na zanieczyszczenia miejskie, toleruje wszystkie rodzaje gleb, stanowiska słoneczne i półcieniste. Może być prowadzony swobodnie lub jako żywopłot formowany. Mahonia pospolita. Mahonia pospolita to zimozielony krzew o licznych, wyprostowanych pędach dorastający do jednego metra wysokości. Liście są pierzasto złożone, sztywne, grube i kłujące. Jesienią i na przedwiośniu przebarwiają się na brunatno-czerwony kolor. Roślina kwitnie w kwietniu i w maju żółtymi, pachnącymi kwiatami zebranymi w gęste grona. Dojrzewające we wrześniu owoce są kuliste, granatowo-niebieskie, z woskowym nalotem. Mahonia pospolita może być uprawiana na stanowisku słonecznym, półcienistym lub cienistym. Wymaga gleb wilgotnych, lekkich i kwaśnych. Krzewy są odporne na niskie temperatury i szybko regenerują się po uszkodzeniach mrozowych. Dobrze rosną w warunkach klimatycznych Polski. Żywopłoty z mahonii powinny być prowadzone bez formowania. Szczególnie polecaną na żywopłoty jest odmiana mahonii szmaragd, która wiosną ma liście w kolorze miedzianym i zachowuje zwarty pokrój.
Ognik szkarłatny. Ognik szkarłatny to gęsty, ciernisty zimozielony krzew osiągający dwa metry wysokości. Ma karbowano-piłkowane ciemnozielone i błyszczące liście. Kwitnie od maja do czerwca białymi kwiatami o małych walorach dekoracyjnych. Główną ozdobą ogników są jaskrawo wybarwione, bardzo liczne owoce dojrzewające w lipcu i utrzymujące się aż do grudnia. W zależności od odmiany mogą mieć barwy pomarańczowe, żółte lub czerwone. Ognik ma przeciętne wymagania glebowe i dobrze znosi zanieczyszczenia miejskie. Krzewy najlepiej sadzić w miejscach słonecznych lub półcienistych, osłoniętych od silnych mroźnych wiatrów. Drewno ognika jest twarde, ale dobrze znosi przycinanie. Zwarta budowa krzewu, liczne pędy zaopatrzone w ostre ciernie oraz kolorowe owoce tworzą wyjątkowo dekoracyjne ogrodzenie. Ostrokrzew meserwy. Ostrokrzew meserwy to zimozielony krzew o zwartym pokroju dorastający do dwóch metrów wysokości. Liście są sztywne, skórzaste, cierniste i ciemnozielone, o długości około trzech i pół centymetra. Ostrokrzewy to rośliny dwupienne. Aby uzyskać owoce podczas zakładania żywopłotu z ostrokrzewu należy sadzić osobniki męskie i żeńskie. Na osobnikach żeńskich rozwijają się intensywnie czerwone kuliste owoce, utrzymujące się na krzewach aż do wiosny. Ostrokrzew może rosnąć na stanowiskach słonecznych i półcienistych, osłoniętych od wiatru. Jest odporny na mrozy i dość szybko regeneruje się po cięciu. Laurowiśnia wschodnia. Laurowiśnia wschodnia to zimozielony krzew pochodzący z rejonu Morza Śródziemnego. W Polsce laurowiśnia wschodnia dorasta do czterech metrów wysokości. Karłowe odmiany mogą być znacznie niższe. Laurowiśnia powinna być uprawiana jedynie w cieplejszych regionach naszego kraju. Liście laurowiśni mają długość od pięciu do piętnastu centymetrów, są eliptyczne i podobne do liści laurowych, skórzaste i zimozielone. Roślina kwitnie w maju białymi, pachnącymi kwiatami, zebranymi w sterczące kwiatostany. Preferuje gleby żyzne i wilgotne oraz stanowiska cieniste i półcieniste. Laurowiśnia często przemarza w bezśnieżne zimy, ale szybko się regeneruje po przycięciu i dobrze znosi formowanie.